Zapraszam do nowo otwartego salonu Lexus Rzeszów. Świetna obsługa i super samochody. Polecam.
Z tego miejsca chciałem przekazać ważny komunikat, że w nadchodzącym sezonie będziemy nadal wspierali, współpracowali z drużyną Developresu Rzeszów. Do grona w tej chwili przekazywanych samochodów, które dotychczas jeździły w klubie, dołącza wspaniały Lexus UX, którego będzie użytkował trener Stefan Antiga. Bezpośrednio właśnie od Stefana będziecie Państwo mogli usłyszeć o jego wrażeniach z użytkowania marki Lexus, która w tej chwili będzie mocno istniała na rynku motoryzacyjnym w naszym województwie. Z tego miejsca chciałbym również przekazać Państwu ważną informację, że w tym roku właśnie od kwietnia marka Lexus zagościła w naszym województwie. Nasza firma została jedynym autoryzowanym dealerem tej marki na Podkarpaciu i do dotychczas użytkowanych Toyot będziemy przekazywali właśnie Lexusa UX-a, który godnie będzie reprezentował barwy klubu. Szanowni Państwo, nasza współpraca to już kilkuletnia współpraca. Do tej pory zawodniczki i sztab szkoleniowy jeździł Toyotami. Teraz myślę, że zmiany, które zarówno klub, jak i my pokazujemy, tylko pójdą w bardzo dobrą stronę i z sukcesem zakończy się bieżący sezon, zarówno dla klubu, jak i dla nas. Szanowni Państwo, serdecznie Państwa zapraszamy do nas, do naszych podwojów. Nasi pracownicy z japońską gościnnością przyjmą Państwa w naszych salonach, w nowo otwartym salonie Lexusa, jak i dotychczas funkcjonującym salonie Toyoty. Drużynie życzymy samych sukcesów, Państwu życzymy miłych wrażeń, samych pozytywnych emocji, bo to będzie oznaczało, że dziewczyny będą wygrywały mecze i z sukcesem zakończą sezon. Powodzenia!